Kolejna moja atrakcja w parku linowym. No i tu już no nie było mi tak do końca fajnie, bo mówię, zaraz się zachwieję, zaraz zacznę się jakoś bujać do przodu, do tyłu, na boki. O kurde, spadnę. Nie, nie wejdę. Ja już tu widzę, że spadnę stąd. Ale no, <laughs> nie byłabym sobą, gdybym nie spróbowała.
I krokiem odstawno-dostawnym. Tak, bardzo dobrze, super.
No widzisz.
Już jesteś w połowie.
Już po połowie jestem.
Bomba.
Pierwszy raz w życiu ja byłam tak ogromnie skoncentrowana na tym, co robię. Ja nie widziałam bardzo kroków, patrzyłam się w ziemię.
Pięknie. Jeszcze kilka kroków.
Dawaj, dawaj.
Ona idzie w górę, ta linka.
No dobrze, bo idziemy pod górę cały czas.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Dawaj, dawaj.
Jesteś bohaterką dzisiejszego dnia.
Gdzie tu się chwytam?
Dawaj.
Dawaj, dawaj, na podest. No i bomba.
Pięknie. Woo!
Super.
Jak?
Mamy to!
Tak jest. Good job. Dziewczyno.
<laughs> Słuchajcie, udało mi się. Dotarłam do punktu B, ale no nie, przecież trzeba jeszcze stamtąd wrócić.
Wiesz, no, mamy dwie opcje.
Jakie?
Albo wracamy się z powrotem, albo musimy zeskoczyć na dół. Nie wiem, co wolisz.
Tu już się troszkę zirytowałam, bo myślałam, że to zostanie zaplanowane jakoś inaczej, że będę zdjęta w tam, nie wiem w jaki sposób, ale no nie wiem, tak? Myślałam, że coś wymyślą.
To jest kwestia ile tutaj? 30 sekund i jesteś na dole.
Tak, 30 sekund dla ciebie. Nie wybaczę wam już tego. Myślałam, że wygracie ze mną do jednej bramki.
A jak się wejdzie na szczyt, to trzeba z niego zejść. O, coś strzela tam pod nogami.
Kurde.
O,
Przeglądaliście to ostatnio, tą przeszkodę?
kurczę, właśnie tej nie.
Rozliczymy się, jak zejdę.
I schodzimy. O, widzisz. Tak jest.
Brawo.
Widzisz, pomocy nie trzeba było.
Może trochę wprowadziłam nerwową atmosferę, może ci instruktorzy się, słuchajcie, trochę mnie bali, bo ja jednak krzykliwa jestem, no nie oszukujmy się. Wierzyłeś we mnie, czy nie?
Ciebie do mnie. No przecież widziałeś, jak cię motywowałem. Cały czas wierzyłem w to, że jak nie ty, to kto?
No ja wiem. <laughs>
I co, myślisz, że coś jeszcze zrobimy dzisiaj?
No nie wiem, co dla mnie przygotowaliście jeszcze.
Zobaczysz, zobaczysz. Myślę, że ci się spodoba.
Tak? No dobra, no to lecimy.
No. Tak jest.
<laughs> Chodźmy.
To co? Idziemy, chodź.
<laughs>